Jak co roku dział zieleni Zarządu Dróg Miejskich w Puławach zorganizował akcję Zapraszamy ptaki do Puław, podczas której promowane są postawy proptasie. Szczególnym uznaniem cieszą się zwłaszcza jerzyki, które są ptakami niezwykle pożytecznymi, a do tego niebrudzącymi.
Jak co roku zapraszamy jerzyki do Puław. Są to wspaniałe ptaki, które potrafią do 20 tysięcy komarów dziennie zjeść. W naszych przestworzach miejskich często je słyszymy, latają, łapią, pożerają. Co jest ważne, bo mamy blisko Wisłę, czasami jak jest wylew, po prostu są ogromne ilości komarów. Na pewno jest ich mniej dzięki tym ptakom, więc co roku ta akcja jest skierowana do mieszkańców, którzy mogą zapoznać się tutaj z biologią życia jerzyków, gdzie te budki należy powiesić i rozdajemy około 60, 80, 100 budek co roku. Wieszamy na wysokich elewacjach, dlatego że ten ptak wlatując i wylatując z gniazda nurkuje i potrzebuje kilku metrów przestrzeni czystej, więc nie może być drzew, balkonów i to jedynie ogranicza użycie tych budek.
Miasto przygotowało 60 budek lęgowych, które rozeszły się niemal błyskawicznie ze względu na bardzo duże zainteresowanie mieszkańców miasta.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?